Tak śmiechem żartem, nie? Właśnie zresztą to nie jest śmiechem żartem, nie? Trochę te światło mi przeszkadzają, ale... No, o, dobra, jest w porządku. Żeby było mnie lepiej widać, ale bez kitu, tak jest prawda, nie? Że ludzie wyrzucają tyle jedzenia do śmietników i jak my bezdomni przychodzimy do nich, choć... Dobra, umówmy się, ja nie wyglądam na bezdomnego, bo nie chcę wyglądać na bezdomnego i nie będę mówił, że spójrz na zachód, nie? Ale to nie jest prawda, nie? Nie wyglądam na bezdomnego, ale jestem bezdomny i ludzie wyrzucają tyle jedzenia do śmietników, że przyjęło się takie przysłowie: pokaż mi swoje śmieci, a powiem ci, kim jesteś. Nie? I to jest, no niestety, ale trochę takie chujowe. Nie, nie będzie tu pi. <laughs> Nie, bo nie będzie. <laughs> Rozumiesz? I właśnie o to chodzi w ludziach bezdomnych, że ludzie bezdomni jak mówią na piwo, to tak, na piwo złotówkę, tak, 2 złote na piwo, tak, bo tyle wyrzucasz jedzenia, że my to znajdziemy w śmietniku. I to nieraz są, kurwa, w śmietniku jedzenia z normalną datą ważności, a nie przeterminowaną, nie? <laughs> No, później przejdziemy na w ogóle inny temat, <laughs> jeśli chodzi o to, ale dzisiaj jesteśmy na temacie ludzi bezdomnych, jedzenia, śmietniku i 2 złote. <laughs> Cześć.